Witam. Zapraszam do obejrzenia filmu, w którym dalej maluję słonia wojennego. Pomalowałem cały pancerz srebrną i mosiężną farbą. Teraz chciałbym użyć specjalnej rozwodnionej farby, którą w świecie modelarskim nazywa się washem. Farba ta wejdzie w zagłębienia i utworzy naturalne cienie. Zdecydowałem się użyć farby Citadel Shade Nuln Oil. Nakładam farbę większym pędzlem na całej zbroi słonika. Jak widać, wash wpływa we wszystkie zagłębienia i tworzy naturalne cienie w tym miejscu. Figurka stanie się przez to bardziej plastyczna i żywa. Czasami przyspieszę trochę filmiki, używając funkcji timelapse w iPhone'ie. Zaoszczędzę przez to trochę czasu. Taki jest rezultat po tym, jak farba wyschła. Co o tym myślicie? Musiałem użyć washa, aby przyciemnić zbroję, żeby pasowała do koloru wieży i reszty. Chciałbym pomalować do końca słonika w tym filmie. Pomaluję miejsca pomiędzy partiami zbroi na kolor Vermilion numer 70.909 z palety Model Color.
Tutaj także użyję pędzla 2.0. Należy być bardziej precyzyjnym w malowaniu i pomalować także miejsca z boku, a nie tylko na górze. Trzeba w miarę dobrze malować. Tak to wygląda po pomalowaniu czerwonych miejsc pomiędzy zbrojami. Nawet nieźle to teraz wygląda. Maluję teraz kły słonia na kolor kości słoniowej.
Maluję zbroję na nogach słonia farbą Stary Złoty o numerze 70.878. Zbroja na nogach także dostanie ciemny wash. Ok, to by było na tyle w tym filmiku. Słonik wojenny jest gotowy do położenia na półkę, chociaż muszę jeszcze pomalować dwie figurki żołnierzy, żeby był kompletny. Podoba mi się rezultat. Nie jest to może malowanie z wyższej półki, porównując pracę artystów figurkowych na forach ich stronach, ale ja lubię swoje słonie. Jeśli chodzi o to, jak robię filmy, to powiem, że najpierw nagrywam filmy iPhone'em, zapisując w zeszycie, co mam powiedzieć. Następnie nagrywam mój głos i montuję cały filmik w programie do edycji wideo. W tym wypadku jest to DaVinci Resolve. Mam nadzieję, że film się podobał. Pewnie będą następne. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia. Cześć.